Prezydent Rafał Trzaskowski jest kandydatem nie z nazwy obywatelskim i niezależnym, tylko z faktów. Każdy, kto zna historię, też historię moich relacji z prezydentem Rafałem Trzaskowskim, wie, że Rafał Trzaskowski jest kandydatem niezależnym także ode mnie. Znaczy ja nieraz już miałem taką myśl, że jakby funkcjonuję, pracuję w środowisku, gdzie ludzie bardzo cenią sobie niezależność, a w przypadku prezydenta Rafała Trzaskowskiego mamy do czynienia z politykiem absolutnie pierwszoplanowym, człowiekiem, który chce wziąć i bierze na siebie odpowiedzialność za przyszłość Polski i nie czeka na niczyją zgodę. Zawsze, kiedy jestem potrzebny z radą czy z czymkolwiek, jestem do dyspozycji, ale Rafał Trzaskowski tę kampanię prowadzi nie samotnie, ale sam, bo wziął na siebie za to odpowiedzialność. Zawsze, kiedy będę mógł wesprzeć, kiedy będzie taka potrzeba, taka wola, będę do dyspozycji. Ale samodzielność Rafała Trzaskowskiego jest dla niego, wiem, też rzeczą priorytetową i tutaj nic się nie zmieni.
Polub, skomentuj, udostępnij.